Witajcie kochani. Dziś chciałbym Wam pokazać coś, co na mnie osobiście zrobiło duże wrażenie. Chciałbym, żebyście poznali Bodzia. Bodzio jest to bokser. Bokser, który został przejęty przez jedno ze schronisk. Nie jest to istotne teraz, które to schronisko. Natomiast został przejęty poprzez taki zabieg, który nazywa się interwencją, jako pies, który bardzo wychudzony, było widać kości miednicy, kości żeber, można było je spokojnie policzyć. Tak dla waszego obrazu można powiedzieć, że ważył niewiele, ponieważ było to szesnaście kilogramów. Wyobraźcie sobie boksera, który waży szesnaście kilogramów. Są to psy, które są zaliczane do psów ras dużych i ważą około trzydziestu pięciu kilogramów, czy w zależności, czy jest to samiec, czy jest to samica, natomiast trzydzieści do trzydziestu pięciu kilogramów to jest taka norma dla boksera. Bokser ważył szesnaście, było to połowę psa. Wyobraźcie sobie, jak musiał wyglądać. Bodzio był jakiś czas w schronisku. Teraz przyjechał do mnie na pracę behawioralną. Pewne rzeczy, które tutaj trzeba przepracować. Między innymi tutaj chciałem Wam pokazać, jak duży wpływ na zmianę zachowania, na modyfikację zachowania ma zmiana środowiska. Chciałbym, żeby każdy z Was sobie to uświadomił. Nie tylko w przypadku zwierząt, również w przypadku nas ludzi. My, jak idziemy w inne miejsce, zaczynamy funkcjonować w innym miejscu, no inaczej się zachowujemy. Jak środowisko na nas bardzo wpływa, jak bodźce, które na co dzień otrzymujemy, wpływają na nas, tak również wpływają na zwierzęta. Jaki tutaj jest przykład? Bodziu w schronisku miał pewne normy zachowania, jeżeli chodzi o jedzenie. Bardzo bronił miski. Zachowywał się mniej więcej w ten sposób, iż jak ktoś podchodził do Bodzia podczas jedzenia, to Bodzio po prostu zwyczajnie gryzł. Za chwilę będziecie mieli możliwość zobaczyć, jak zachowuje się Bodziu podczas karmienia, zwyczajnego karmienia. W związku z tym pozwólcie, że na chwilę Was opuszczę teraz w tym momencie. Przygotuję sobie miskę z jedzeniem. Zaproszę Bodzia. No i, i tyle. Zapraszam.
Miska z karmą, suchą. Jeszcze pójdę po jakieś przysmaki i będę prosił Bodzia o towarzystwo. No chodź, Bodziu. Proszę, Bodziu. Mamy coś dla ciebie. Chodź, kochanie, tutaj chodź. Tu jest dla ciebie miejsce. Zapraszamy Bodzia. Tak, proszę. Proszę, Bodziu, smacznego. Tak. Pięknie. Teraz otwieramy smaczki dla Bodzia. Albo zaprosimy ciebie tutaj, chodź. Żeby wszyscy ciebie widzieli. Tak, chodź, Bodziu. Tak. No proszę, proszę, tak. No też cię kocham, też. No dobra, wolisz przysmaki, okej. Proszę. Powoli, proszę. Proszę bardzo. To Bodziu potrafi jeść z ręki, je bardzo bezpiecznie. Spójrzcie sami. Proszę. Pozwólcie, że się rozbiorę, będzie mi wygodniej. Już, kochanie, już, już, już. Już dostajesz, proszę. Wrzucimy do miski Bodziowi. Proszę, Bodziu, proszę. Jak widać, mogę przyłożyć rękę do miski. Bodziu w żaden sposób tej miski nie broni. Mimo tego, że wcześniej miał takie zachowania. Dorzucam Bodziowi do miski. Bodziu ma poczucie, że on coś dostaje dodatkowo, nikt mu niczego nie zabiera. Proszę, Bodziu. Jeszcze mu dorzucę, będzie miał ochotę, to sobie pobierze. Proszę bardzo. Proszę bardzo. No, Bodziu stanowczo woli jeść z ręki. Zobaczcie, jaki piękny żywiołowy bokser. Tak. Takie cudo. Bodziu jest podopiecznym Fundacji Boksery w Potrzebie z Warszawy.
Bodzio będzie się uczył przez jakiś czas odpowiednich zachowań, po czym myślę, że będę szukał mu domu adopcyjnego. Jeżeli ktoś by miał ochotę wspomóc Bodzia, można odwiedzić stronę Fundacji Boksery w Potrzebie. Można wspomóc Bodzia w jego drodze do szczęśliwego życia w domu adopcyjnym. Widzicie, spokojnie mogę go pogłaskać, nic się nie dzieje. Zmiana, zmiana środowiska bardzo mocno wpłynęła na zmianę zachowania u tego wspaniałego boksera. Mogę go spokojnie głaskać, dotykać. Bodziu sobie spokojnie pobiera karmę. Aż trudno wyobrazić sobie, że wcześniej był to bokser, który bronił miski. Pięknie, Bodziu, tak. Brawo, Bodziu. Pamiętajcie, że zanim e, zrobiłem ten zabieg, to było jeszcze e, kupę innych czynności, które poprzedzały ten moment, do którego doszliśmy teraz. W związku z czym nie jest tak, że Bodziu od razu prezentuje takie zachowania. Natomiast tym filmem też chciałbym Wam pokazać, jak wiele można zrobić poprzez modyfikację zachowania, nagradzanie pożądanego zachowania, wygaszenie zachowania, które jest zachowaniem niepożądanym. W związku z czym chciałbym Wam pokazać, że naprawdę wiele, wiele można zmienić. Tylko po prostu trzeba robić to umiejętnie. Bodziu, halo! Zobacz! Bodziula! Nasz Bodziu, tak! Bodziu, a Bodziu jeszcze da buźki. Chodź, Bodziu, tu. Tu, tu, tu. No proszę. Tak. Tak tuli się Bodziu, tak. Uwielbia tego typu masaże. Uwielbia, jak go właśnie tutaj się dotyka po pupci, wręcz tą pupcię nadstawia. To jest Bodzia wymuszanie pieszczot. Tak, kochamy Cię, Bodziu, tak. Tak, i nadstawia po raz kolejny pupę do miziania. Szczęśliwy bokser. Tutaj, Bodziu, chodź tu. Tu, Bodziu, halo. Chodź, Bodziula. Bodziu jest zainteresowany tym, co tutaj jest. Chodź, kochanie, tak. Tu, no tak. Pięknie, aż wchodzi w człowieka, żeby czuć człowieka w każdym centymetrze. Pobiera sobie karmę. Bodziu, tu, tu, tu. Halo, no tak, jesteś. Dzień dobry, Bodziu daje buźki. <laughs> Oj, cudo nasze. Nasze cudo. No dobrze, kochani, przypominam jeszcze raz, jakby ktoś miał ochotę wspomóc fundację, zapraszamy na stronę. Wszystkiego dobrego Wam życzę i no, zapraszam do kolejnych filmów. Dziękuję, Tomasz Sandak.